Był sobie człowiek. Hiszpański Złoty Wiek.
Wspaniała Hiszpania. Już od jedenastego wieku trwa rekonkwista, czyli walka o wyzwolenie Półwyspu Iberyjskiego z rąk Arabów. Królestwo Aragonii włada Sardynią, Sycylią i Neapolem. Francji i Anglii niedługo przybędzie bardzo potężny konkurent. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym dziewiątym Izabela Kastylijska poślubia Ferdynanda Aragońskiego, a Maurom zostaje tylko Królestwo Grenady, które nie przetrwa długo.
Pogońmy ich do morza.
O kurczę, ale będzie ubaw, co nie?
W tysiąc czterysta osiemdziesiątym siódmym upada Malaga, a Bartolomeo Diaz odkrywa przylądek Dobrej Nadziei.
Gdy straciłem nadzieję, podeszła do mnie. W czarnych włosach miała piękną różę. A ja nie czekałem, lecz wziąłem ją w ramiona. Hopla, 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 hop.
A potem?
Była długa noc miłości. <laughs> Hehehe.
W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim upadła Grenada, ostatni bastion islamu. Po pięciu wiekach walk wzrasta nienawiść do Arabów. W Hiszpanii humanizm raczej nie ma szans. Kierowana przez Torquemadę inkwizycja wkracza do gry. Żydzi, którzy tu mieszkali od tysiąca lat, zostają wygnani.
Spójrz na tych biedaków. Szkoda, że muszą opuścić naszą ziemię.
Krzysztof Kolumb namawia arcykatolicką królową, by sponsorowała jego wyprawę. Pragnie dopłynąć do Indii, żeglując na zachód. Jego załoga to ochotnicy.
Co ty powiesz?
Na pokładzie ich zapał wzrasta.
Dzielnych marynarzy aż rozpiera żądza przygód. Santa Maria, Pinta i Nina wypływają z portu. Cisza na morzu. Kolumb się martwi.
E? Aha! Hurra! Jest wiatr! Wieje wiatr! Nareszcie wieje, wieje, wieje wiatr! Wszyscy do wioseł!
Płyniemy do portu? Hmm?
Nie! Na zachód!
Nigdy w życiu.
Czekają nas przygody i góry złota!
Akurat. Już to widzę.
Eee.
Nawigacja nie była wtedy taka prosta. Kolumb miał kilka problemów. Mapy były niedokładne. A co do kompasu, cóż, był dość prymitywny. I w końcu trzy okręty zabłądziły.
Och, powinniśmy już gdzieś dopłynąć. Rozejrzyj się! Czy widzisz jakiś ląd?
Nie.
Co? Jak to możliwe? Przecież ta przeklęta mapa nie może się mylić! Nie widzicie gdzieś tych Indii, chłopcy?
Indie zostaw Indianom, a my chcemy do domu.
Jak nie, to po tobie.
Zawracaj, bo zeskrobiemy cię z pokładu.
Ląd!
Czy ten ślepak na bocianim gnieździe powiedział ląd?
Tak jest! Przed nami ląd! Widzę go wyraźnie! Daję słowo, zobaczcie!
O, udało nam się, dopłynęliśmy do Indii! Nasz wielki wyczyn przejdzie do historii.
Po dwóch miesiącach żeglugi dwunastego października, pięćset lat po Wikingach, Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę, a raczej wyspę San Salvador. Zawsze to coś. Potem ruszą inni: John Cabot, Amerigo Vespucci, Pedro Cabral i Vasco da Gama. Nasi przyjaciele wracają z wojaczki.
Śmiało.
On miał być u drwali.
Zwalaj.
Uważaj! O, jest. Cześć, mistrzu!
Cześć, mistrzu!
Och, moi drodzy, cieszę się, że was widzę.
Nie kocha, kocha, ubóstwia.
Po wygnaniu Żydów z chęcią zabrano się za wygnanie Maurów.
Witaj.
W przyszłości bez żydowskich kupców i arabskich rzemieślników gospodarka Hiszpanii całkiem podupadnie.
Witaj, szkrabie. Mój synu, pokaż się. <laughs>
O nie! Przestań tak się z nim bawić, bo go upuścisz.
W tym samym roku w Gandawie urodził się również Karol, przyszły król Hiszpanii i cesarz.
Dobrze. Patrz, to tatuś. Tatuś wrócił do domu.
No.
To było piękne drzewo.
Mamy więc początek szesnastego wieku. I tak jak upadł starożytny Rzym, tak samo minęła potęga islamu, Chin czy Indii. Teraz pierwsze skrzypce gra Europa. W Hiszpanii zaś karczuje się lasy, żeby budować statki.
Nie, mam pomysł.
A?
Uff. Znowu coś wymyśliłeś, prawda, mistrzu? Możemy zerknąć?
No pewnie.
O!
Gdy przy budowie kadłuba wykorzystamy naturalny kształt gałęzi, to statki będą trwalsze. Chwila, pokażę wam trójmasztowiec.
A?
Dziadku, spójrz na datę.
O rety, zapomniałem, że mamy dopiero szesnasty wiek.
Mayflower dotarł do Ameryki znacznie później.
Nasi synowie.
A, ha, ha, ha.
Chcesz pić?
Mm.
Masz, zjedz chlebek.
Mijały lata. Las się przerzedził, a dzieci urosły.
Hej, nie uciekaj!
W tysiąc pięćset szesnastym umiera król Hiszpanii Ferdynand Aragoński. Karol z Gandawy jest dziedzicem trzech wielkich dynastii. W wieku szesnastu lat Karol włada Hiszpanią, Italią, Flandrią, Artois i Franche-Comté oraz Nowym Światem.
Chodźcie jeść, chłopcy!
Trzy lata później dziedziczy po dziadku Maksymilianie tytuł cesarza rzymsko-niemieckiego.
Wiesz, Pablo, jeśli ten kurz nie opadnie, to nie będzie czym oddychać, a jak wytną drzewa, uciekną wszystkie zwierzęta. Wieśniacy opuszczą wioski, wyjadą do miast i zacznie brakować żywności.
Hmm. <laughs> Pozwól, piękna seniorita, że dzielny rycerz opowie ci o swoich przygodach. Chwila. Mm. Posiekam was, poganie! Sam porąbałem ze stu Maurów na plasterki. Jak widzisz, ja jestem hidalgiem, seniorita. Spójrz na moje gładkie ręce, nieskalane pracą. Chcę cię prosić...
Drogi Pablo!
Karamba! O, to nasz ukochany inkwizytor.
A wy, grzesznicy, zapominacie o Bogu. Dlatego w Hiszpanii jest masa Żydów i Maurów, którzy udając chrześcijan służą diabłu. Ich istnienie obraża Boga. Wydajcie łotrów! Wasz akt wiary będzie hojnie nagrodzony. Tak?
Wygląda dość niewinnie, ale zadaje się z diabłem, a w dodatku nigdy nie chodzi do kościoła.
Tak? To? Tak. Aha. Świetnie, to dla ciebie, człowieku. Następny.
Ma zbyt śniadą cerę, to na pewno jakiś Maur, który się przechrzcił.
Hmm.
Pablo? Nie! Stój. To mój przyjaciel.
Kiedy Karol piąty zostaje cesarzem, dąży do władzy nad całą Europą. Przyjmując dewizę Habsburgów, przeznaczeniem Austrii jest rządzić wszechświatem. Magellan opływa ziemię, a Cortez podbija Meksyk. Król Francji Franciszek pierwszy, rywal Karola, opłakuje śmierć Leonarda. Nad Loarą powstają nowe zamki, perły renesansu. Chaumont, Blois, Chenonceau, Azay-le-Rideau, Chambord. Ale zostawmy to. Wróćmy do Hiszpanii.
O!
O, widzisz, stary? To noria. Biedne zwierzę.
Przepraszamy, seniores.
O!
Nie wspomożecie biedaków?
No i co robimy, brachu?
Hmm, na pewno się zgodzi.
Dobra, dam wam złote guzy!
<laughs> Jaki silny!
E, możesz mi powiedzieć, brachu, co to jest ta noria?
Tak, to taki podnośnik.
Zapraszam, caballeros.
Ach.
Rany, Julek. Pełno tu much jak w środku lasu, nie?
Jedną właśnie ubiłem.
Skosztujesz mojej nalewki, senior?
Lej.
Proszę.
Dzięki. Uff, ale mocny trunek. Zabrałeś moje jabłko.
Przepraszam, myślałem...
Daruj sobie, koleś, teraz jest twoje.
Taki dziś spokój w Sewilli. Gdzie wszystkich wcięło? A,
Widzisz tego klechę? Pamiętasz go?
tak, no jasne.
Daj mi parę drobnych, panie, daj! Au!
Przestań, mój chłopcze, nie płacz.
Spadaj! Mam się przejmować tym idiotą?
Ten mały ma przed sobą przyszłość i pewnie wkrótce to odkryje. Hm? Au!
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Zabić tych pogan! Zabić wszystkich!
To Pablo, też go chcą spalić.
Co? Idziemy.
Dobrzy ludzie, jestem ślepy, co łaska.
Gdzie port?
O, niedaleko stąd. Tam, gdzie bawi się ten dzieciak. Skręćcie w prawo.
Dzięki.
Hmm.
Ej, ty! Wracaj!
Ej, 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 mały, zaczekaj!
Słyszysz? Wracaj tutaj!
Oddaj moją sakiewkę. Prędko.
Dobra.
Kopniak jeszcze nikomu nie zaszkodził, co?
Au!
Dostał dziś nauczkę. Patrz, okręt wpływa do portu.
Nowy towar?
Owszem, i będzie w czym wybierać.
Chyba dobrze pan wie, czego szukam, kapitanie.
To znaczy?
Mam na myśli ich.
Pierwszorzędny towar bierze pan?
Proszę załadować. Właśnie o taki towar mi chodziło.
Chcę popłynąć do Nowego Świata.
Ja też!
To w takim razie ruszajcie.
Dobra!
Tak.
Pewnie marzą się wam przygody, co?
Właśnie. Chciałbym zobaczyć Indian.
A ja pokonać zbójów.
Podróże kształcą, kochani.
A co ze mną? Zapomnieliście już? Chcę zdobyć dużo złota! Złota! Złota!
W tysiąc pięćset dwudziestym roku królowie Francji i Anglii zawarli przymierze przeciwko Karolowi Piątemu. Lecz później król Anglii sprzymierzył się z cesarzem Karolem.
Do widzenia, pomyślnych wiatrów! Szkoda, że mnie nie zabrali.
W tym samym roku rządy w Turcji obejmuje Sulejman Wspaniały. Później zawiera traktat z Francją, zaś w Niemczech szerzy się reformacja. Cesarz Karol występuje przeciwko Lutrowi, by papież poparł go w walce z Franciszkiem.
O! Przylądek będzie tam! Znaczy tam! Steruj tam!
Twój rozkaz to świętość, kapitanie!
Dość tych burd, dranie! Przemusztruję was! Brać arkabuzy! Na moją komendę, na ramię broń! Już! Jazda, no dalej, ruszajcie się! A teraz kilka ćwiczeń z pikami.
Ja tam bym wolał pomachać szpadą. Ja wolę grać w piki.
Boże, pokarałeś mnie taką załogą!
Mam dzwonkowego asa, bracie. Chwila. Proszę.
O, a,
A, puszczaj! A, au, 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 a, a, o, ratunku, na pomoc! Mamo, mamo, ratuj! Kapitanku, kapitanku, ja się boję! On chce mnie walnąć! O!
Co to ma znaczyć do czorta? Zgubiliśmy te dwa okręty!
Wykonuję twoje rozkazy, kapitanie.
Już ja się...
Tylko bez przemocy.
Załoga, zakuć tych dwóch w dyby i to piorunem!
Tak jest, kapitanku, ale powiedz nam, jak to zrobić.
Nieważne, odwołuję rozkaz. Mm, dobra, bierz ster i goń te okręty, jasne?
Tak, szefie.
Mamy dość tej pływającej ciupy.
No nie śpij na wachcie, durniu! Ej, a masz!
Już dłużej nie wyrobię. Mój żołądek...
Konam z głodu!
Choć łyk świeżej wody. Ej, Wałkoniu, wstawaj! Pobudka!
Ja chcę się wykąpać.
Macie spełnić życzenie tego głąba!
Ja też straciłem krzepę.
Jakiś ląd na horyzoncie, kamraci!
Dobrze, że zabrałem konia z Hiszpanii, prawda? Nie muszę dymać na piechotę i mam lepszą prezencję.
Ta długa tuba syczy!
Tu jest wioska. Chyba zamieszkana.
To pewnie jakiś Bóg. Ma pióra na głowie i dodatkowe cztery nogi.
W tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym Magellan zostaje zabity na Filipinach. Reszta jego załogi dociera do domu dopiero po trzech latach.
Naprzód! W tej dolinie zdobędziemy dużo złota!
Z prawie trzystu ludzi wróciło zaledwie osiemnastu, lecz Magellan dowiódł, że Ziemia jest okrągła.
O! Na pewno poszła wziąć poranną kąpiel.
Witaj. A widzisz, wróciła.
Ciekawe, czemu to faceci zawsze tyrają?
No właśnie.
Ten ci się podoba?
Mhm. A co powiesz o tych starych posążkach?
No, też całkiem niezłe.
Śniadanie!
Hej, dziadku, pokaż mi, jak puszczasz z dymu takie kółeczka.
Aztekowie zajmowali się ceramiką oraz wykonywali mozaiki z piór do ozdabiania tarcz i ubiorów.
Bardzo ładna mozaika. Widzę, że świetnie wam idzie, kochani. No już, chłopcy, dość hałasów. Pozwólcie im pracować w spokoju.
Ej wy, chcecie oberwać?
Co jest?
To twój synalek zaczął, widziałem go.
Nieprawda, to twój wnuk uderzył mego syna.
Tak, bo twój syn go walnął, więc musiał mu oddać.
Ty stary głupcze, ty...
Jak śmiesz tak mówić?
Nie kłóćcie się, panowie.
Nie wtrącaj się.
Natura ludzka wszędzie jest taka sama.
Każdy młodzieniec to wojownik boga Jao. Najpierw golą mu głowę, zostawiając jeden kosmyk. Potem, jeśli schwyta pierwszego jeńca nawet do spółki z kolegą, obcina mu się kosmyk i zostaje półbogiem. Może zapuścić włosy, lecz tylko nad prawym uchem. Im więcej wrogów zabija albo łapie, tym więcej jest wart. A jeśli zabije, albo jeszcze lepiej, jeśli capnie czterech wrogów, dostanie skórzaną opaskę i pióropusz.
To mój więzień, on jest mój, to mój więzień, jest mój, jest mój, jest mój, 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 jest mój,
jest mój, jest mój, jest mój, jest mój.
Uspokójcie się, chłopcy, to jeszcze nie koniec całej historii. Nie chcecie usłyszeć, jaka nagroda czeka na zwycięzcę? Najlepszy wojownik zatańczy z piękną i młodą kurtyzaną o żółtej, świecącej twarzy. Hopsa, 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 sa, ha, ha.
Słyszycie? Trąbi na alarm!
Prędko kryć się,
Pewnie nadchodzą obcy.
Naprzód, trzeba trochę ucywilizować tych dzikusów. Zabierzemy im złoto, a w zamian przyniesiemy postęp. No dobra, łachmyty, pokażcie, na co was stać. Jazda!
W tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku Cortés zakończył podbój Meksyku. Mieszkało tam wtedy dwanaście milionów Indian. Po kilku latach wyginęła połowa. W Peru Pizarro też zostawił krwawy szlak. Okrutni konkwistadorzy uczynili z Hiszpanii imperium. Lecz znów wybucha wojna Hiszpanii z Francją. W tysiąc pięćset dwudziestym czwartym w Niemczech nauka Lutra wznieca płomień buntu przeciwko cesarzowi i przywilejom Kościoła.
Mam wspaniały pomysł, spójrzcie. Co powiecie na koło z łopatkami poruszane wodą?
No.
Dobra, nic nie mówcie. Możecie o tym zapomnieć, już nie będę wam się więcej narzucał.
Ale my...
Nie?
Mam lepszy pomysł.
Co?
Pójdziemy do portu sprawdzić, czy chłopcy wrócili.
To mi się podoba.
To świetna myśl.
W tysiąc pięćset trzydziestym cesarz Karol piąty zyskuje poparcie papieża Klemensa. Ale reformacja się rozszerza. Jan Kalwin w Genewie kontynuuje dzieło Lutra. Lata lecą, lecz chłopcy wciąż nie wracają. W tysiąc pięćset trzydziestym siódmym Jacques Cartier dociera do Kanady. Sztandar Francji powiewa nad Montrealem. Karol i Franciszek nadal wojują ze zmiennym szczęściem.
Na pewno przywieźli całą masę złota.
<laughs> Moja rodzinna ziemia, moja, moja!
Francuz Ambroży Paré jest pionierem chirurgii, Flamand Vesalius robi pierwszą sekcję zwłok, a Kopernik wydaje dzieło o obrotach sfer.
Mam dla pana cudne rzeczy. <laughs> Jestem pewien, że będzie pan zachwycony. Tak. To?
Nie.
Chwila. Już. Ziemniak?
Nie.
E, groszek?
Nie.
E, pomidor?
Nie!
Czekolada?
Mm, a masz złoto?
Nie, ale polecam coś lepszego. Pięknego indyka.
Gwiżdżę na indyki.
Cóż, niech pomyślę. A, cygaro. Spójrz.
<laughs> To wszystko?
Chwileczkę. Jestem Vandenhout z Amsterdamu i chcę kupić wszystkie twoje cudeńka. Masz.
A?
O, to za mało.
Ja dopłacę.
<laughs>
Ej, gdzie wyniosłeś moje towary, he? Gadaj!
Spokojnie, schowałem tu coś, co cię zadowoli. Proszę.
Mogłeś tak od razu mówić.
Wszystko, co złote, dla ciebie. Dla Flamanda reszta. Zgoda?
Franciszek pierwszy i Henryk ósmy umierają w tym samym roku. Cesarz Karol pokonuje protestantów w bitwie pod Mühlbergiem.
Czy mój syn kiedyś wróci?
Znużony ciągłymi wojnami Karol wyjeżdża do Brukseli.
Mamy żebrać pod kościołem, to nie w porządku.
Zupka, zupka!
Pokój augsburski kończy wreszcie walki religijne w Niemczech.
Może to nasz szczęśliwy dzień i chłopcy wrócą dziś do domu.
Karol piąty abdykuje na rzecz swego syna Filipa.
Ja chyba już nie doczekam jego powrotu.
W tysiąc pięćset pięćdziesiątym ósmym umiera Karol piąty. Głosił, że walczy dla dobra swych poddanych. Tego roku Elżbieta zostaje królową Anglii. Rok później zawiera pokój z Francją. Filip drugi wygrywa wojnę, ale kraj jest zrujnowany. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym flota hiszpańska zwycięża pod Lepanto. W bitwie jeden z żołnierzy traci rękę, zwie się Cervantes. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym niezwyciężona armada płynie do Anglii. Co zostanie z dawnej chwały? Monumentalny Escurial, pełne życia i rozmachu dramaty Lope de Vegi, Wiara świętej Teresy z Avila, El Greco i arcydzieło literatury jednorękiego Cervantesa Don Kichot.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus spółka z o o. Reżyseria Paweł Leśniak, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Krzysztof Podolski, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Adam Ferency, Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Paweł Szczesny, Joanna Budniok-Felix i inni.